Bywacie na weselach, prawda? Jeśli odpowiedź była twierdząca, no to wszystko będziecie wiedzieli od razu. Jeśli nie, wszystkiego będziecie dowiadywać się na bieżąco. No to tak, na każdym weselu jest tak zwany wujek. Wujek to osoba po 40, najczęściej z brzuchem. Zapach alkoholu towarzyszy mu zaraz po przekroczeniu sali. Bawi się on lepiej niż para młoda, w ogóle chyba myśli, że wszyscy dookoła zebrali się tylko po to, żeby go zobaczyć. Dlaczego tak dobrze się bawi? Bo zawsze tańczy z partnerkami o połowę młodszymi od siebie. Jest oczywiście szarmancki, bardzo dobrze tańczy. Przynajmniej on tak myśli. A, no i właśnie, jest taka kluczowa sprawa. Zawsze, żeby przełamać lody i w jakiś sposób się przedstawić, powie:
Mów mi wuju.
ewentualnie po imieniu.
Andrzej jestem.
Tak jest i w tym przypadku. Gość buja się, śpiewa, kręci wszystkim czym się da, a na samym końcu przytula modelki w strojach kąpielowych. Czym jego występ różni się od wesela? Do tego wszystkiego musiałby być chyba już tylko pijany. Chociaż...